Ej, oni wchodzą wam.
Słyszę drące japę dziecko.
To zamknij mordę.
No to nie ja.
O, wchodzą bardziej.
Coś zrobimy z tym?
Spierdalamy, oni raczej wygrywają.
No, no, czekamy, czekamy aż...
Ja nie wiem, czy wy wygrywacie, moi drodzy.
Oni raczej wygrywają.
Oni mają...
Ale we dwójkę tam są, we dwójkę tylko.
We trójkę. Trójka była na pewno.
Trójkę.
Tak?
Trójka.
No.
No, razem z Jaxem.
Był, był Braum, Twitch i Jax, a oni są giga silni, nie?
Ktoś są na tapie. Wszyscy, którzy są widoczni na tapie.
Jax i Braum na, na pierwszych levelach mogą totalnie was zaorać.
Wardzik tam poszedł, no. Oni tu czekają.
I oni gdzieś tu stoją.
No to, to, to wiemy, bo tam Wardzik poszedł.
Tak. Ja mam ten, Fira na E.
Robimy.
Dlatego jak będziecie szli na linię, to uważajcie,
Mam pomysł.
Bombę.
bo oni mogą się tam czaić.
Wyobraź sobie klęsnąć w miejscu.
Jakby giga głupie moim zdaniem, jeśli będą czekać, aż pójdziecie na linię, ale, ale mogą tak
Nie.
No na razie tak zapowiada, co nie?
zrobić.
Nie wiem, jak...
Bo o.
No bo... O, idą do was, idą do was.
O, wchodzą, wchodzą, no.
Y, how can I help you? Okej. Braum bez flesza.
A to wszystko kosztem smajta.
Jest Jax.
Wchodzimy im?
Tam nadal jest Jax.
Jax pod wieżą, co?
Nie dogonię go.
No to okej, niech się wyjebie. To jakby zajebisty invade mordy.
To był dżungler.
Tak, no to mówię.
Tak, tak, to był dżungler i właśnie ja w szoku, że on nie poszedł y, do siebie na, y, na dżunglę.
Zajebisty invade.
Tylko takie cyrki
To trzy minionki.
Mogłem flashnąć.
odstawia.
Nie wiem. Jak, jakbyś go czymś trafił, to spoko, tylko to nie ma tak łatwo, żeby go czymś trafił.
Najszybciej musiałbym na szybko wziąć W.
No jakby do tego zmierzam, że tak mogłeś flesznąć, no i po chuj.
Znaczy, jakbym dostał fraga, to...
By było worth, ale raczej byś go nie dostał.
Mam trochę za krótką myszkę. And, y, i nie, to nie jest that what she said.
Tu, tak se tłumacz, tak se tłumacz, no.
Tak, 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 tak. Wyczekany jesteś jak na kogoś, kto mógłby potencjalnie dostać ganka i oddać Gnarowi Reda.
Bez skoku jest. Bez skoku jest Gnar.
Nie idę do ciebie.
Ja go zaraz sam zabiję, potrzebuję tylko zaczekać sześć sekund.
Ja nie potrzebuję czekać.
Odrzucisz go, czy... Ja pierdolę.
No unik zrobił.
Orki coś za bardzo chce mnie zabić teraz. Nie wiem, czy to jest...
Bili w nas.
Brawo.
Chyba bez T P K. Nie wiem, czy musi kastuje od razu T P K. Bo on zaczął się tepać.
On próbował wytepować?
Tak.
No to tak, to bez T P K.
Bez T P K, tak.
No to zajebiście. Dupę na farmę to jeszcze będzie bardziej dupę na farmę.
A właśnie, ja mam dwa razy więcej creepów od niego. Jako, jako mele matchup.
O. On wie, że to daje attack speed, a czy daje attack speed, to daje mu A D.
Gdzie się włącza czat?
No Jezu, gdzieś w ustawienia.
W opcjach gry.
Ale interfejs? Czekaj, nie gra. A dobra. No w sumie na co mieć?
Tylko co ci zrobił?
Nie mam obwardowany górny krzak, jak coś.
Tak? To ci wartne też. Zmarnowałem mu trochę many swoim ciałem.
<laughs> On, on tankował creepy i ma pół H P, nie?
Bel'Veth jest śmiesznym czempionem.
Igor, taka porada. Pamiętaj, żeby kupić trochę pancerza, bo Gabi słusznie zauważyła, oni są full A D.
No to Zonia będzie wlatuje. Na pewno.
Ja raczej na pewno buty zrobię pancerne, bo nie dość wiesz, że są mocno A D, no to jeszcze większość ich polega na autocach.
Czysto to ataki. Dosłownie, wsz- no tylko korki.
Znowu strollowałam.
Dam radę. Gdzie on idzie?
O nie, znowu strollowałam, jakby, nie wiem, chyba kurwa wyciszę to trochę cringe, znowu strollowałam.
Dobra, spróbuję wziąć tą farmę. Ciężko się farmi Renatą pod wieżą.
Renatą? No to dosyć ciężkie, ciężkie to.
Bo. Bell.
Jest!
Dobra.
Bam!
Problem jest taki, że typ robi smoka.
No tak, tylko kurwa jakby wiesz.
Ja jestem po walce. Za, za mało H P mam.
Nie wiem, czy wygram z nim. Nie, nie, zostawiam to.
Chociaż go opluj czy coś.
<laughs> Krzycz na niego.
I zostawiaj go tak bez niczego.
Nie, no muszę się wrócić, ja mam cholerę pieniędzy. Ja się nie wracałem jeszcze. Chyba że puści tam losowy spell. Na przykład Jhin mógł tam puścić W.
A Putyno!
Nie.
Miał taką opcję.
Nie mam Brauma w ogóle. Znaczy chyba stoi w krzaczku. O, tak.
Dobra.
Flash.
No, bywa i tak w życiu. Dobra, idę na bloby. Czyli będzie tutaj Jax.
Dobra. Jeżeli będzie, to go zabijemy.
Jest Jax.
Idę.
Bez flasha.
Okej, czyli jednak go nie ma.
Korki idzie do góry. A ja mam erkę.
Idę na tego. To, y, tutaj jest Jax, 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 Jax.
Nie ma pota. Raczej się cofnęli, więc będą speedować. Brauma chyba.
Znowu korki, znowu korki.
Idę, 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 idę. Masz go?
O Jezu, jaki on ma damage. Dobrze, dobrze.
Ale zajebałem.
Zresetuje się? Nie na mojej warcie. Jezus Maria, zjadłem tutaj właśnie trzy te. Trzy staczki. Ale jestem gigapłaszczką.
<laughs> Kika płaszczka.
Nie wiem, jak jest płaszczka po angielsku.
Też nie wiem szczerze, nie uczyli nas tego w szkole.
<laughs> Flatfish. Niby takie zabawne, ale nie zdziwi mnie, jak faktycznie tak może być.
Lat.
Przypominam, że większość rekinów nazywa się rekin młot, rekin miecz, rekin kusza, rekin balista.
Rekin kusza? Rekiny.
No to tak jak rekiny.
Nie ma Brauma.
Rekin Braum.
No właśnie, mam nadzieję, że nie.
Mogę tam spróbować. Braum, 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 Braum.
Brum, brum, brum.
Ale irytujący jest ten gnar.
Movement speed ma, nie?
No i wiesz, kajtuje mnie, nie? Jak szmata.
Dobra, O.
Tak.
Naprawdę? No trafi, nie?
Ach, trafię... Nie złapanie go z E to jest tragedia jakaś.
Nie no, czemu miałby?
No, ej, nie wyszło tragicznie.
Dobra, nie tak, nie, nie bijmy się dalej.
Może iść do nas, bo oni się chuj dziwnie pozycjonują.
On jest obity.
Może zdążę zrobić smoka. Nie, Jackson nie.
Dobra, mam go.
Jak on ci przyskoczy przez ścianę, to jesteś dead.
Eee.
Tu jest Korki. Nie ma Korkiego.
Oj.
Nie dobrze. Teraz spróbuję może podejść do Igora.
Pisał coś ten G? Czekaj, bo ja nadal nie rozkminiłem, jak czat włączyć.
Pisał na początku.
Nie ma Korkiego znowu.
O, dobra, już mam czat.
Widzisz wcześniejsze wiadomości swoją drogą?
Nie.
I dobrze.
O, jest.
O, bloby właśnie padły. Kurwa, Jax!
Bardzo goni, bardzo ci goni.
Jeny, no. Zanim wyjdę z C C K, to on spierdala ode mnie. Bez flesza jest, no nie mogę.
Dobrze, Igor!
Jak mam grać?
Ah.
Idę, idę robić Herolda na wizji.
Robisz?
Tak.
Ciężki matchup to jest, ciężki.
No to git. Masz przewagę farmy, creepów. Wizji pewnie też.
No tak, ale dlatego, że on źle gra.
Nie!
Co się Igor stało?
No, on był, on miał dwa H P i ja miałem dwa H P i ja zrobiłem flash W, a on mnie zabił atakiem.
On, on też.
Nie, on atakiem mnie tak.
Podoba mi się zostawiać Gina. Dzięki temu mam czterdzieści ładunków do attack speeda. Nie wiem, jak się to przelicza. Chyba w lejcie tak, jeden do jednego.
To się skaluje z levelem, czy jak?
Tak. Te moje ładuneczki dają mi później, każdy ładunek daje mi jeden atak speeda.
Ua, idę na bota, oni tam.
Podej... Ja też podejdę na bota.
Ja bym mógł stepować niby, ale nie mam gdzie.
Nie, ty siedź tam.
No to chyba tak, jak jeszcze tam korki się pali.
Ojej. Nie no, gra na tego <laughs> Gnara jest nieinteraktywna, no. Chłop, chłop chyba zapłacił, żebym ja grał P V E, kurwa, ten mecz.
Oła.
Pewnie tak. Tam jeszcze korki szedł, no nie?
Trafi, traf jedno. No traf jedno w niego. Twitcha! Dobrze. Musiałem go smajtnąć, żeby dostać ładunek.
Jax jest tam idzie, korki jeszcze tam się...
Właśnie.
O!
Też nam idzie Korki.
Uczniemy to, bo ja mam teraz te pierdolniki z jakiegoś powodu.
Smok za niecałą minutę jest.
I jak może iść w naszą
Pac, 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 pac. I teraz jeszcze plan B.
To tam sam zostaje.
Nie trafi, nie trafi, nie trafi.
Sam na został.
Też.
Jhin też, też powinieneś pomóc.
Dlaczego?
O, Jax przyszedł.
Ja mogę pomóc?
Tak, tu jest Braum.
Ale jak jest na topie. Ja mam R-kę, więc ja sobie tu postoję. Rzucę wizję.
Jasne.
W sensie na Corkiego bardziej niż na...
Mhm.
Chociaż
Widziałem to, widziałem to, Norbert, widziałem to.
<laughs> Lokaty oczywiście nie nagrał, nie?
A, kameraman. Korki do was idzie z mida.
to idzie bardziej agresywnie.
No,
Ma pół H P i on napierdala.
I kliknęłam. Kliknęłam w ogóle.
Oj, oj.
Nie no, kameraman jest do pizdy. Jeszcze ktoś chce się poddać.
I ja wiem, kto chce się podać.
Kameraman chce.
Nie kameraman.
Kameraman chce się poddać?
Nie kameraman.
Nie?
Mój towarzysz na bocie. Ja idę do się.
Bez flesza jest... Matko, no ludzie, dajcie mi grać. Dlaczego on używa umiejętności, które należą do jego czempiona? I to w sposób, który jest
Jest
Bez
dozwolony.
irytujący.
sensu!
jesteś siedem zero, na co ty narzekasz?
Wow, yy, Twitch przyszedł do mnie jak coś. siedem jeden już.
Przynajmniej go nie ma tutaj.
Nie spodziewałem się trochę tego Twitcha.
Dziękuję.
<laughs>
Dobra, olewamy chyba Jaxa.
Nie będę ukrywał, nie będę ukrywał, że wypierdolił mi niezłą pluskwę, nie? Tak jak Mariusz Pudzianowski ogłuszał karpia.
Ale lowki.
Tak, ale Twitch zaraz w nas zrobi lowki.
No, ale nie ma erki, na mnie zużył. Jak coś, to macie Igora, nie?
Tu sam jest Jax.
Igor, Igor go przestraszy, pokaże mu kurwa ceny mieszkań w Polsce i...
Sam jest Jax.
Fuck!
Jej! W końcu coś dobrze zagrałam.
Nie zdecydował się na zakup Ania.
Dziękuję. <laughs> Pierdolona gra.
No. <laughs>
Jej!
<laughs>
Idę na mida.
Ja też.
Chyba że zaczaję się na dżunglera tutaj. I go wkurwię jeszcze bardziej.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Nie no. Idę, idę, idę.
Dobrze.
Dobrze, jeszcze boli.
Dobra, bo ja nie mam fleszyka teraz na Twitcha jak coś.
Dobra, siedzimy w tym krzaku i czekamy na nich.
Ale Twitch jeszcze, dlatego ja z nim nie polecam.
Boom! Sniper Elite! Boom! O, to Renata zabiła i te.
Essa troszkę.
Eee.
Troszkę łatwo.
Baron!
Ten, ten Twitch dał mi, y, dał, pozwolił na to, żebym wlazł mu do mordy.
Baron!
Baron zabił. O, poddali się.
No poddali się.
Ba Baron! Nie!
No i ile minut ta gra miała?
Ale byłam gównem.
Nie wiem.
Nie wiem, byłam gównem.